Hejka kochani! Dzisiaj przychodzę do Was z pysznym przepisem na burgery. Głównym składnikiem u mnie jest ser camembert, ale jeśli chcecie, użyjcie żółtego sera. Pamiętajcie tylko, że nie musi być go za dużo. U mnie pół camemberta sprawdza się idealnie na jednego burgera. Klasyczna panierka do sera, czyli jajko, bułka tarta, sól i pieprz. Obtaczamy, wrzucamy na rozgrzaną patelnię. Do tego mój ulubiony sos z maka, czyli jogurt naturalny lub śmietana, musztarda francuska, ketchup i trochę przypraw. Bułeczki pieczemy w opiekaczu lub w piekarniku, dajemy sosik, trochę zieleniny, można dać pomidorka, ser i zajadamy. Daj znać w komentarzu, jaki jest Twój ulubiony domowy fast food, zaobserwuj mój kanał i polub ten film. Smacznego! Cały przepis znajdziecie w opisie do tego filmu.